Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jerzy Pisarek. Jestem emerytowanym wykładowcą, profesorem dwóch częstochowskich uczelni, Politechniki i Uniwersytetu. Obecnie pracuję na Uniwersytecie Merito we Wrocławiu. Zapraszam na kolejny wykład z serii Współczesne systemy telekomunikacji. Wykład przeznaczony jest dla studentów pierwszego roku kierunku informatyka. Zdanie włączone, wybrane aspekty telekomunikacji, część druga. Tutaj zajmiemy się przede wszystkim prawodawstwem unijnym i właściwymi relacjami, a właściwie niewłaściwymi relacjami, ale obowiązującymi relacjami między prawodawstwem polskim a prawodawstwem unijnym. I tutaj przede wszystkim jest sprawa bezpieczeństwa teleinformacyjnego i pod pretekstem zapewnienia bezpieczeństwa są wprowadzane różne dziwne przepisy. Przede wszystkim ten TSA, ten Security Act. Jest bardzo dużo konwencji, które wzajemnie sobie przeczą. A więc decyzje Rady Europy są sprzeczne z decyzjami Komisji Europejskiej, decyzje Komisji Europejskiej sprzeczne z uchwałami Parlamentu Europejskiego, a to wszystko ma podobno być nadrzędne w stosunku do prawa polskiego, które jest nie najgorzej zharmonizowane. Czy to dobrze, czy źle, że tam występuje pewna sprzeczność? No dla nas dobrze, dlatego że jeżeli coś jest dla nas niekorzystne, to zawsze się można odwołać, że no tak, ale w innym przepisie jest inaczej w związku z tym i tutaj dobry adwokat zawsze da nam radę. Pierwsza rzecz, taka mocno kontrowersyjna, to jest Konwencja Rady Europy o cyberprzestępczości. Co to jest cyberprzestępczość? No to jest przestępczość w cyberprzestrzeni, w przestrzeni cyfrowej, a praktycznie w tej chwili cała telekomunikacja jest telekomunikacją cyfrową. Jest to jedyny akt prawa międzynarodowego, prawa karnego dotyczącego ścigania cyberprzestępczości i określającego jej podstawy. Ona została w 2001 roku przedstawiona do podpisu i w 2004 roku weszła w życie. Określa ona instrumenty prawno-materialne. Co to są instrumenty prawno-materialne? To jest po prostu określenie materii, której to prawo dotyczy, czyli rodzaj przestępstw, klasyfikacja, w jakich obszarach, w jakich okolicznościach należy je ścigać. Po prostu cała ta sytuacja, która dotyczy materii regulowanej przez ustawę, materii prawnej regulowanej przez ustawę. Dalej, instrumenty proceduralne, a więc środki procesowe, wszelkiego rodzaju przepisy dotyczące pomocy wzajemnej, przeszukania, zachowania, terminy, bardzo ważna grupa postanowień, to wszystko jest tutaj określone. To są instrumenty proceduralne. Zasady i instrumenty międzynarodowej pomocy. To w zasadzie należy do procedur, ale zostało wyodrębnione w postaci odrębnego zbioru przepisów po to, by w sposób jednoznaczny określić, co wolno, czego nie wolno, co należy, aby każdy podmiot każdego państwa wiedział, czego może wymagać od analogicznych podmiotów innego państwa. I do takich może być instrumentów na przykład zaliczone wniosek o niezwłoczne zabezpieczenie danych, wniosek o przeszukanie. Przeszukanie to jest również przeszukanie komputerowe bez wiedzy właściciela, a więc służby specjalne na podstawie tej konwencji są władne wejść w wasz komputer niczym haker i zobaczyć, co tam się dzieje. Usuwanie danych, które są traktowane jako przygotowanie przestępstwa, ujawnienie danych umożliwiających identyfikację dostawców usług, jak również klientów, uzyskanie danych przechowywanych na danym komputerze. To jest to, co mówiłem, że może być dokonane przeszukanie komputera i to bez naszej woli i wiedzy. To jest dosyć, dosyć groźne, dosyć niebezpieczne. Następna sprawa to są przestępstwa konwencyjne. Ważne jest, żebyście zapamiętali termin, a szczegóły to już mniejsza o to. W każdym razie, co to są przestępstwa konwencyjne? To są przestępstwa opisane w konwencji. Nie przestępstwa przeciwko konwencji, tylko przestępstwa opisane w konwencji. I tutaj jest kilka grup tych przestępstw. To są te prostokąciki po lewej stronie. I to są tak. Może włączę laserek, bo tym razem to on się chyba już taki, jaki jest. A więc nielegalny dostęp do systemu komputerowego. Ważne, nie do pojedynczego komputera, ale do systemu. Nielegalne przechwytywanie transmisji. Ingerencja w dane. Ingerencja w system. Wytwarzanie, sprzedaż i oferowanie narzędzi hakerskich. To ostatnie zdanie jest dosyć dyskusyjne, dlatego że nie jest zdefiniowane to, czym są narzędzia hakerskie. W związku z tym też nie wiadomo, jak to wszystko interpretować. Przestępstwa związane z komputerem. To są fałszerstwa komputerowe i oszustwa.
No, czym się różni fałszerstwo od oszustwa, to mniej więcej jest tak jak w życiu potocznym, nie trzeba tego objaśnić. Przestępstwa związane z treścią informacji. I tutaj w zasadzie jest jeden obszar wyeksponowany w sposób bardzo silny. To jest pornografia dziecięca i wszystko z nią związane. Oczywiście inne pornosy też są ścigane, ale już nie tak bezwzględnie. No i przestępstwa przeciwko własności intelektualnej, w domyśle intelektualnej i prawnej. To jest kopiowanie i rozpowszechnianie przy pomocy systemów komputerowych w celach handlowych utworów prawnie chronionych. Proszę Państwa, utworem w myśl konwencji nie jest tylko utwór muzyczny, czy jakiś tam obraz wygenerowany, czy artystyczna strona. Utworem będzie projekt inżynierski. Utworem będzie algorytm. Także tutaj to pojęcie jest dosyć szerokie i jest na pewno chronione bardzo silnie, chroniona własność intelektualna, ale z jednym zastrzeżeniem. Do celów handlowych. A więc jeżeli ukradniesz, tak to należy powiedzieć, utwór po to, żeby go słuchać w zaciszu własnego pokoju, to nie jest to przestępstwo konwencyjne. Ale jeżeli ten kradziony utwór odtworzysz na imprezie publicznej, to będzie to przestępstwo konwencyjne. Decyzja Rady Europy z 2005 roku o atakach na systemy informatyczne. Otóż ta decyzja jest bardzo ciekawa z prawnego punktu widzenia i z praktycznego punktu widzenia, ponieważ zawiera wyłącznie przepisy materialne. Co to w języku prawniczym oznacza przepisy materialne? To są przepisy prawa materialnego, czyli takie, które określają prawa i obowiązki skierowane do określonych podmiotów prawa. Czyli te przepisy tej dyrektywy nie mają charakteru prejudycjalnego, to znaczy na ich podstawie nie można tworzyć prawa podrzędnego, prawa krajowego. Natomiast można podejmować decyzje i występuje tutaj bardzo ciekawa sytuacja, że i sąd musi zadecydować, czy prawa podmiotów określone w prawodawstwie krajowym są ważniejsze od praw podmiotów określonych przez decyzję ramową Rady Europy. Sprawa jest dyskusyjna, naprawdę jest to sprawa mocno dyskusyjna, są różnego rodzaju orzeczenia. Ta dyrektywa została częściowo implementowana do prawodawstwa polskiego, nie w całości i bardzo dobrze. Następny termin, z którym mamy do czynienia, to jest nieuprawniony dostęp, czyli tak zwany hacking. I tutaj mamy tu pewną rozbieżność, to znaczy co innego Rada Europy ustala, co innego ustala Rada Europejska. Według Rady Europy hacking to jest umyślny, bezprawny dostęp do części lub całości systemu informatycznego z naruszeniem zabezpieczeń, z zamiarem pozyskiwania danych lub innym nieuczciwym zamiarem, I w odniesieniu do takich sytuacji, w których ten system może być połączony z innymi podmiotami. Słowo lub tutaj jest, przepraszam, przekłamałem. Czyli pierwsze dwa warunki są obligatoryjne, czyli jeżeli nie ma naruszenia zabezpieczeń i nie ma, albo nie ma zamiaru pozyskania danych, to włamanie nie jest hakerstwem. Natomiast ten drugi jest spójnik lub, czyli to jeżeli jest włamanie do jednego systemu i przez ten jeden system do drugiego, to mamy do czynienia z dwoma przestępstwami, a nie z jednym. Unia Europejska to inaczej ustaliła, czyli Rada, czyli Komisja Europejska. Hacking jest to umyślny, bezprawny dostęp do całości lub części systemu informatycznego. Hacking jest karalny jako przestępstwo w przypadkach, które nie są przypadkami mniejszej wagi. No nie wiadomo, co to znaczy przypadek mniejszej wagi, intuicyjnie rozumiemy. Czyli jeżeli w wyniku zhakowania nikt nie poniósł znaczącej szkody, no to nie jest to przestępstwo. Jest to wykroczenie, ale nie jest to przestępstwo. Natomiast jeżeli jest jakiś podmiot, który poniósł szkodę znaczącą, to wtedy jest to przestępstwo. Ważne jest, że przestępstwa są popełniane z naruszeniem zabezpieczeń, a więc i Rada Europy, i Unia Europejska są w tym zakresie zgodne. Czyli zbieranie danych, nawet danych, które ktoś chciałby tam wycofać, ale wrzucił je w sieć i potem tego żałuje, nie jest hakowaniem. Hakowaniem jest naruszanie zabezpieczeń. Następna sprawa to jest, proszę Państwa, ingerencja w dane. Co to jest ingerencja w dane? Jest to umyślne, bezprawne naruszenie, kasowanie, uszkadzanie baz danych, dokonywanie zmian w bazie danych i żeby miało charakter przestępstwa, to musi być to działaniem, za którym idzie znacząca szkoda. Przy czym, proszę Państwa, ta znacząca szkoda nie jest określona ilościowo, ale jest określona jakościowo, podmiotowo, przepraszam. To znaczy, jeżeli na przykład emerytka poniesie szkodę w wysokości 1/4 emerytury, to jest znacząca szkoda, chociaż ta 1/4 emerytury to jest 500 zł. Natomiast jeżeli w wyniku takiego działania duża firma poniesie szkodę 500 zł, to nie jest to poważna szkoda. Tak to należy rozumieć. Unia Europejska. Unia Europejska mówi, że ingerencja w dane jest to też umyślne i bezpodstawne usuwanie, zatajanie, uczynienie niedostępnymi, czyli blokowanie danych komputerowych w systemie, karalne, jeżeli To samo, ten sam warunek. Powodują znaczące szkody. To jest trochę inaczej wyrażone, ale znaczy mniej więcej to samo. I tu, proszę Państwa, mamy dosyć ciekawą sytuację, dlatego że uczynienie danych niedostępnymi jest w myśl tego działania naruszeniem prawa zawsze, a jeżeli to naruszenie prawa powoduje poważne skutki, to jest przestępstwem. Czyli jeżeli ktoś bezprawnie zablokuje system komputerowy jakiejś firmy i firma z tego tytułu poniesie szkodę, to popełnia przestępstwo. A kto blokuje? No najczęściej policja. Dosyć ciekawa jest sytuacja. Tekst na marginesie nie dotyczy tego wykładu, to jest pomyłka. To jest ingerencja w system. Znowu mamy inne definicje ingerencji Rady Europy, inne Unii Europejskiej. Co jest tutaj ciekawe, to nasi, może nie prawnicy, ale politycy zajmujący się prawem mówią, że musimy przestrzegać i jednego, i drugiego. Jak przestrzegać obu, jeżeli w szczegółach się różnią? No ale przejdźmy do rzeczy. Ingerencja jest to umyślne, podkreślam jeszcze raz, umyślne, bezprawne, poważne zakłócanie funkcjonowania systemu informatycznego poprzez wprowadzanie wcinanie w transmisję, niszczenie, kasowanie danych, niszczenie zmian, usuwanie elementów systemu. Proszę Państwa, jeżeli ktoś postawi na drodze wiązki emitowanej przez antenę 5G kawałek blachy, duży kawałek blachy, i ten kawałek blachy utrudni transmisję, to w tym momencie to jest ingerencja w system. To nie jest ważne, że on tą blachę postawił po to, żeby ochronić swój dom przed promieniowaniem. On zaingerował w system i w związku z tym popełnia wykroczenie. A jeśli ta ingerencja spowodowała znaczące szkody, to jest przestępcą. Ingerencja w system według Unii Europejskiej. Znowu umyślne i poważne naruszenie funkcjonowania systemu informatycznego poprzez podobnego typu działania. Przy czym tutaj jest taka sytuacja, że jeżeli skutki tych działań są karalne przez system krajowy, to jest to przestępstwo. Jeżeli nie są karalne, to jest to wykroczenie. Szczegóły pozostawiamy. No i implementacja do ustawodawstwa polskiego. Nowelizacja kodeksu karnego z 18 marca 2004 roku. Teraz będzie kolejna nowelizacja. To są artykuły 268a, 269a, 269b. Nie będę ich cytować, to nie ma w tej chwili sensu. Ważne jest to, że są odchylenia od standardów konwencyjnych, czyli od standardów unijnych. Są odchylenia in plus, czyli tak zwana nadkryminalizacja, czyli bardziej papiescy niż sam papież.
Przede wszystkim dotyczy to tak zwanego zamiaru ewentualnego, czyli jeżeli ktoś podejmuje działanie, którego celem nie jest dokonanie przestępstwa, ale które może spowodować szkodę i sprawca zdaje sobie sprawę z tego, że ewentualnie przy niefortunnym zbiegu okoliczności to jego działanie może spowodować szkodę, to jest zamiar ewentualny i ten zamiar ewentualny jest karalny. Natomiast in minus to jest brak kryminalizacji w takich przypadkach jak wadliwa ochrona danych, wadliwa definicja dokumentu, brak definicji ustawowych itd. Czyli jak gdyby depenalizuje ludzi, którzy z urzędu zawodowo są zobowiązani do ochrony danych i systemów komputerowych. Czyli jeżeli dojdzie do włamania do systemu komputerowego, w wyniku tego włamania ktoś poniesie znaczną szkodę, to osoba odpowiedzialna za zabezpieczenie właściwe tego systemu, jeżeli nie działała w sposób umyślny, nie ponosi odpowiedzialności karnej. To jest dziwne, no ale tak to zostało zapisane. Teraz uwaga. Ten fragment przeczytam dwukrotnie, dlatego że on jest dosyć, dosyć groźny. Artykuł 260b Kodeksu Karnego, paragraf 1. Kto wytwarza, pozyskuje, zbywa lub udostępnia innym osobom urządzenia lub programy komputerowe przystosowane do popełnienia przestępstwa, i tutaj są te przestępstwa komputerowe wymienione paragrafami, a także udostępnia hasła komputerowe, kody dostępu lub inne dane umożliwiające dostęp do informacji przechowywanych w systemie komputerowym lub sieci informatycznej, czyli udostępnia tak zwane kraki, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Kojarzycie? Czyli krakowanie i udostępnianie kraków, czyli tych tak zwanych uniwersalnych kluczy dostępowych do istniejącego oprogramowania, może w niesprzyjających okolicznościach kosztować 3 lata odsiadki. Ale jeszcze jest jeden tutaj element, który też brzmi bardzo groźnie. Programy komputerowe przystosowane do popełnienia przestępstwa. Proszę zwrócić uwagę, że nie ma tutaj mowy dedykowane czy utworzone w celu popełnienia przestępstwa, ale przystosowane. Czyli programy uniwersalne, które mogą być użyte do popełnienia przestępstwa, mogą również być przedmiotem penalizacji.
Nie sądzę, żeby jakikolwiek sąd w ten sposób sprawę interpretował. To już jest ewidentna nadinterpretacja. Prawdopodobnie tutaj twórca tego przepisu miał na myśli zmiany dokonywane w programach ogólnodostępnych po to, by mogły one służyć do popełnienia przestępstwa. Ale eksplicitnie tego nie napisano i dlatego też trzeba uważać, do czego może służyć posiadane przez nas oprogramowanie i specjalnie się nie chwalić tym, co mamy, bo nigdy nie wiadomo, czy jesteśmy już przestępcą, czy dopiero będziemy nim pojutrze. Kolejna sprawa. Artykuł, to już jest sprawa nowelizacji. Ja nie wiem, czy ta nowelizacja została dokonana. Nie udało mi się tego sprawdzić. Artykuł 267. Brzmiał tak. Kto bez uprawnienia uzyskuje informację dla niego nieprzeznaczoną, otwierając zamknięte pismo. Zamknięte pismo to jest każda informacja. Pismo to niekoniecznie musi być pismo w sensie napisane na kartce papieru. Podłączając się do przewodu służącego do przekazywania informacji lub przełamując elektroniczne, magnetyczne albo inne szczególne jej zabezpieczenie, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo karze pozbawienia wolności do lat 2. Na uwagę tutaj w nowelizacji trzeba zwrócić na następujące elementy. Utrzymano szczególne jej zabezpieczenie. Czyli nie chodzi o to, że jakieś tam zabezpieczenie, ale szczególne zabezpieczenie, czyli zabezpieczenie, które nie tak łatwo złamać, które zastosowano celowo, a nie rutynowo. Ale dopisany został paragraf drugi, ten na czerwono, i na to proszę zwrócić uwagę. Tej samej karze, czyli pozbawienia wolności do lat 2, podlega ten, kto bez uprawnienia uzyskuje dostęp do całości lub części systemu teleinformatycznego. Czyli nie tylko ten, który się włamuje, ale również ten, który w jakikolwiek sposób uzyskał nieuprawniony dostęp. Czyli korzysta z efektów włamania albo z efektu braku zabezpieczeń. To jest dosyć groźne. No i wchodzimy teraz w rzecz najbardziej dla nas nieprzyjemną. To są środki przymusu procesowego. Przymus procesowy to są środki prawne, które ułatwiają zbieranie materiałów dowodowych. A więc Konwencja Rady Europy zaleca przeszukanie systemu przez sieć, zatrzymanie danych przez ich kopiowanie oraz blokowanie. Blokowanie danych, nie jeżeli jest przestępstwo, ale jeżeli ktoś uważa, że być może może być popełnione przestępstwo, to już jest powód do blokowania. Zobowiązanie dysponenta systemu do wydania danych przez sporządzenie kopii lub wydruku.
Dalej to będzie rozwinięte, a więc odpowiednie dane muszą zbierać operatorzy telefonii komórkowej, operatorzy zarządzający pocztą elektroniczną i w zależności od tego, jakie są możliwości techniczne danego operatora, zakres tych zabezpieczeń może być bardzo duży. I podkreślam, to wszystko ma charakter prewencyjny, czyli nie potrzeba wyroku sądowego, nie potrzeba wszczętego postępowania, aby na wszelki wypadek dane zabezpieczyć, bo może się przydadzą w przyszłym procesie. Obowiązek, podkreślam, obowiązek zabezpieczenia dla celów dowodowych danych transmisyjnych spoczywa na dostawcach usług sieciowych. No comment. Teraz tak. Tak zwana retencja danych, czyli artykuły 3 i 6 dyrektywy z 2006 znowelizowanej w 2024 roku. Dane przyszłe, czyli te dane, które będą zbierane po wejściu w życie tego przepisu, generowane przez wszystkich użytkowników usług telekomunikacyjnych i internetowych, przechowywane mają być od 6 do 24 miesięcy od daty połączenia. Powtarzam, dane generowane przez wszystkich użytkowników mają być przechowywane od 6 do 24 miesięcy. No to poza tym, że ludzie mogą się czuć inwigilowani, ma jeszcze istotne znaczenie dla operatorów, którzy muszą naprawdę zabezpieczyć potężne, potężne środki magazynowania danych, potężne pamięci masowe, żeby to wszystko było gdzie gromadzić. I teraz jakiego typu dane ma zbierać operator telefonii komórkowej? Dane o ruchu, lokalizacji oraz powiązane z nimi dane niezbędne do identyfikacji abonenta lub użytkownika. A więc jeżeli się poruszasz po Polsce, mając w kieszeni telefon komórkowy, to operator ma obowiązek gromadzenia informacji, gdzie w danym momencie się znajdowałeś, czyli twoją ścieżkę pobytów przez ile tam było? Nie pamiętam już, 4 czy może wróćmy. 6 do 24 miesięcy. No to już w przepisach szczegółowych. Dalej. Źródło połączenia, czyli z kim rozmawiasz. Kim jesteś, czyli twoje dane, kiedy pozyskiwałeś stację nadawczą. Odbiorca. Data, godzina, czas połączenia, czyli to wiadomo, o co chodzi. Rodzaj połączenia, narzędzie komunikacji, no i lokalizacja w komunikacji ruchowej. Proszę Państwa, retencja, jako tak sformułowana, łamie zasady celowości i proporcjonalności, bo nie wiadomo, w jakim celu te dane są gromadzone, czy w celach zapobiegania przestępstwom, czy w celach zbierania informacji o konkurencji, czyli w celach udostępnienia innym firmom, które tak jak powiedzmy IRA, będą potem stosować szantaż. I zasady proporcjonalności, czyli nawet jeżeli to jest działanie zapobiegające przestępstwom, to jest to działanie nieproporcjonalnie dolegliwe w stosunku do celu, któremu służy. No i tam ble, ble o wolności to sobie darujemy. No i teraz taki lapsus, taki wyjątek. Maj 2007 rok. Skandal Online Durchsuchungen. Powtarzam, Online Durchsuchungen. Rząd Republiki Federalnej Niemiec ujawnia, że służby przeszukują przez internet twarde dyski komputerów obywateli stanowiących zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. To niby służby od tego są. Ale robią to potajemnie, bez wiedzy właścicieli i bez nakazu sądowego. Trochę dyskusyjna sprawa, czy służbom wolno, czy nie wolno, ale zostało to ujawnione. Natomiast w roku 2008 Sąd Konstytucyjny Republiki uznaje krajową, czyli niemiecką ustawę zezwalającą na stosowanie Online Durchsuchungen za sprzeczną z konstytucją. W 2008 roku Sąd Konstytucyjny stwierdza niezgodność z konstytucją części przepisów ustawy implementującej dyrektywę Unii Europejskiej o retencji danych. Żebyśmy tutaj czuli, o co chodzi. W poprzednim wykładzie zwracałem uwagę na to, że są przepisy, które nie mają odpowiedników, nie mają umocowań w ustawach polskich, tylko są wprowadzane na podstawie nawet nie dyrektywy, tylko rozporządzenia Komisji Europejskiej. A tutaj Sąd Konstytucyjny po prostu stwierdza niezgodność z konstytucją niemiecką przepisów Unii Europejskiej i koniec. I te przepisy na terenie Bundesrepublik nie będą stosowane. Można? Można, jeżeli się chce. No i wnioski. Wnioski są takie. Pierwszy i podstawowy. Nieznajomość prawa szkodzi. Czyli musimy wiedzieć, kiedy jesteśmy już przestępcą, a kiedy jeszcze nie. Co nam ewentualnie grozi za różnego rodzaju działania, bo bardzo wiele osób dokonuje działań, które kiedyś przestępstwem nie były, dzisiaj są i nie zdaje sobie sprawy z konsekwencji, jakie to rodzi. Automatyczna implementacja prawa Unii Europejskiej w Polsce nie musi być obligatoryjna, czyli tłumaczenie, że jak coś tam Unia czy Rada Europy ustaliły, to jest bezwzględnie obowiązujące. Nie.
To jest tylko zalecenie, które może być przyjęte albo nie. No i ostatnia uwaga, może nawet najważniejsza dla firm, nie dla osób prywatnych, że prawo dotyczące systemów telekomunikacyjnych i ich użytkowania, to dotyczy przede wszystkim prawa cywilnego, ale w części również i prawa karnego, nie jest spójne i nie jest konsekwentne. Jakie są konsekwencje tej niekonsekwentności? Otóż konsekwencją tego jest to, że można podyskutować. Czyli nawet jeżeli zostaje firma zaatakowana za niewypełnienie takiego czy innego przepisu, jeżeli ten przepis nie jest spójny z obowiązującym prawodawstwem albo nawet w jakimś zakresie jest sprzeczny, no to nie może równocześnie być dwóch różnych interpretacji tego samego faktu. Czyli można zaskarżać różnego rodzaju decyzje urzędowe na podstawie argumentu o niespójności. I wtedy kto rozstrzyga? Rozstrzyga sąd. Na jakiej podstawie? No tu jest dyskusja. Tu jest dyskusja, nie będę w to wchodzić. Różne są stanowiska różnych sądów i podobne sprawy w różnych miejscach są różnie interpretowane. Natomiast i te interpretacje w Polsce nie ma zasady precedensu, nie są obowiązujące. Natomiast obowiązująca jest interpretacja Sądu Najwyższego. I tutaj jeżeli jest orzeczenie Sądu Najwyższego rozstrzygające właśnie te wątpliwości, to ono jest absolutnie obligatoryjne. To tyle na ten temat.